Witajcie, mili goście, w moim domku na drzewie ponownie. Dzisiaj 11 listopad. I taki czas, myślę, wspomnieniowy, nie tylko o tym, jak nasza ojczyzna odzyskała niepodległość, ale też o tym, szczególnie w moim życiu, 2 lata temu, myślę, że niektórzy wiedzą, co się wydarzyło, że dosłownie tak jak w dzisiejszym czytaniu w Ewangelii jest, Pan Jezus mówi o tym, że przyjdzie taki dzień, kiedy dwoje będzie leżało w jednym łożu, jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. I dosłownie tak wydarzyło się w moim życiu, że w sumie 2 lata temu oboje z mężem chorowaliśmy, bardziej mój mąż, ja trochę mniej, ale przez to, że też nim się opiekowałam, to sama też mocno podupadłam na zdrowiu, ale właśnie on został wzięty 10 dni pod respiratorem i 11 listopada 2 lata temu już odszedł do Pana. Czyli on został wzięty, ja zostałam zostawiona, także to dzisiejsze czytanie zrobiło na mnie duże wrażenie, tym bardziej, że rano szykując się do kościoła słuchałam sobie takiej katechezy na temat właśnie porwania czy pochwycenia, o którym jest mowa chyba w Apokalipsie, tak? Że przyjdzie taki dzień, zresztą Pan Jezus to dzisiaj w Ewangelii też zapowiada, że kiedy On przyjdzie i zabierze swoich przed wielkim uciskiem, który ma nastąpić. I tego też możemy oczekiwać i się spodziewać. Tak więc dzisiaj mi się nakładają te różne rzeczy, różne wspomnienia. Właściwie co do szczegółów, to nawet boję się wracać myślą do tamtych dni, tak samo jak ciężko mi jest wracać myślą do tego, co rok temu się mniej więcej o tej porze, na początku grudnia wydarzyło, czyli odejście z kolei mojej mamy. Także jest to dla mnie w sumie taki trudny czas, trudne zmagania i pożegnania. I też różne wspomnienia wcześniejsze. I jedno takie wspomnienie przyszło do mnie, z którym bym się chciała podzielić, ciekawe, może nie tyle ciekawe, co symboliczne, bo wydarzyło się też już dawno temu, kiedy budowaliśmy tutaj dom.
I też przyjeżdżaliśmy zawsze jakoś tak na weekendy i podejrzewam, że to musiał być jakiś taki weekend też połączony z Dniem Niepodległości, jakiś przedłużony weekend. Przyjechaliśmy tutaj na budowę i słuchajcie, ponieważ nie zawsze mogliśmy tutaj być, odległość od Trójmiasta, gdzie wtedy mieszkaliśmy, to jest prawie 1,5 godziny drogi samochodem. No i była tutaj na miejscu ekipa, która nam murowała dom. <clears throat> No i mój mąż poinstruował panów murarzy, że na parterze, w miejscu, w pomieszczeniu, gdzie miała być toaleta, mieli zostawić małe okienko w murze. Natomiast jak przyjechaliśmy tutaj właśnie w okolicach tego 11 listopada, już wiele lat temu, okazało się, że panowie murarze zapomnieli to okienko zostawić i po prostu wymurowali dokładnie całą ścianę bez żadnego otworu. A myśmy się po prostu uparli, że jednak w toalecie musi być okienko, nie może być taka po prostu ciemna, mroczna, tylko musi być okienko otwierane. No i wyobraźcie sobie, że Michał się zdecydował, że będzie po prostu wybijał otwór w murze. <laughs> A mury mamy tutaj dosyć grube, bo na zewnątrz są pustaki betonowe, takie robione domowym sposobem jeszcze w dawnych czasach. Tak się budowało. Więc jest pustak betonowy, potem jest jakaś tam przerwa powietrzna i potem w środku jest cegła taka ceramiczna, ale ta taka pustakowa też, czyli też z takimi wewnątrz z takimi otworami jakby, także w sumie jest dobra izolacja, no ale to jest, wiecie, gruby mur do przebicia się i mąż postanowił, że on się nie podda, tylko on wybije z powrotem ten otwór na to małe okienko. No i od rana, nie wiem ile to trwało, czy cały dzień, czy 2 dni. W każdym razie on z dłutem siedział w tym pomieszczeniu, gdzie miała być toaleta. Dłutem i młotem po prostu wybijał cierpliwie dziurę <laughs> na wylot. No i myśmy tam, już nie pamiętam, czy to była moja mama z tatą, w każdym razie, bo czasami przyjeżdżaliśmy właśnie tu na budowę z rodzicami.
W każdym razie ja byłam w ogrodzie i coś tam w ogrodzie robiłam i patrzę na ścianę naszego domu i w pewnym momencie coś tam zastukało i pojawiło się dłuto <laughs> na zewnątrz. I potem jeszcze raz, i jeszcze raz i pojawiła się taka dziurka wielkości, nie wiem, tam 5 złotych. I mój mąż krzyknął przez tą dziurkę do mnie, bo zobaczył, że ja tam <laughs> jestem w ogrodzie i krzyknął: wybiłem się na niepodległość. <laughs> I to było takie śmieszne, wiecie, widzicie wymurowaną ścianę, nagle w tej ścianie pojawia się właśnie mały otworek, dłuto i potem ktoś krzyczy przez tą dziurkę. To było takie śmieszne. W każdym razie mnie to bardzo rozśmieszyło i tak mi zapadło w pamięć, że czasami człowiek jak jest zdeterminowany, żeby się właśnie, żeby zrealizować jakiś swój pomysł, jakąś swoją misję, wizję, to potrafi pracować jakimś narzędziem niezbyt wielkim, ale jeżeli będzie cierpliwie długo pracował, wytrwale, to właśnie się wybije na tą <laughs> niepodległość. I myślę, że nawet tak podobnie było może z naszą ojczyzną, która też po zaborach, po różnych perypetiach też musiała cierpliwie i mozolnie i takimi niewielkimi siłami wybić się na tą niepodległość. I kiedy mój mąż zmarł właśnie w święto niepodległości, to mi się przypomniało mi się to niby śmieszne wydarzenie, ale też takie symboliczne, że on przez to swoje życie takie mozolne, pracowite, właściwie też w pewnym sensie się wybił na tą niepodległość, na wyzwolenie się z ciała, wyzwolenie się z tych wszystkich kłopotów, problemów, zmagania z pracą, tutaj z budową domu, z przeróżnymi sprawami, też budowaniem wspólnoty, najpierw jednej, potem drugiej, ale też w młodości sporo się udzielaliśmy właśnie też w opozycji. Mąż pracował w głównej siedzibie Solidarności na samym początku, nawet miał taki papier, gdzie go Lech Wałęsa zatrudnił do pracy w sekretariacie. Także i na pierwszym zjeździe Solidarności pracował. Ja tam na trybunach gdzieś kibicowałam, patrzyłam.
Jak to wszystko wygląda. No też żeśmy w wielu, wielu takich różnych rzeczach uczestniczyli, typu jakieś tam drukowanie ulotek, projektowanie takich książek podziemnych czy bibuły. Sporo żeśmy się też jakby natrudzili wokół tej naszej wolności, wolności ojczyzny, wyzwolenia się z komunizmu. I mąż to też bardzo przeżywał. Śledził wszystkie te polityczne zawirowania, martwił się tym, że to idzie w takim kierunku. Także takich kombatanckich różnych wspomnień byłoby też sporo, łącznie z tym, że był przesłuchiwany w stanie wojennym w Gdańsku na komendzie głównej, przez to, że właśnie pracował w Solidarności, w tym głównej siedzibie. Tuż przed stanem wojennym właściwie on nawet nie miał rozwiązanego tego statusu pracownika. Także też zostaliśmy nagle pozbawieni dochodów. No, takie przeróżne, przeróżne historie nam się przydarzyły przez te wszystkie lata budowania właśnie różnych rzeczy, różnych spraw w naszym życiu. I tak jak to jest z losem człowieka, każdy po prostu po tych wszystkich zmaganiach, wojowaniach w końcu może sobie odpocząć, w końcu ma tą prawdziwą niepodległość. I myślę, że Michał jest teraz w bezpiecznym miejscu, jest już, może sobie odpocząć po tych wszystkich trudach. Myślę też, że cieszy się z tego, jak my sobie tutaj radzimy, no bo zostałam w domu z synem i synową w tym momencie. Także tak, nie wiem, co chciałam jeszcze. Po prostu tyle różnych wspomnień mi się ciśnie, wiecie, na usta <laughs> i do mojego serca, do umysłu, że chyba na razie muszę przerwać to, bo jakoś wzruszenie mi się też narzuca. Nie chciałabym tutaj przed wami się nadmiernie wzruszać. W każdym razie po prostu mogę powiedzieć, <clears throat> tak jak Hiob, że dał Pan, zabrał Pan, niech imię Pańskie będzie błogosławione. I tyle. My tutaj nie żyjemy tylko przez tą chwilę na ziemi, ale <clears throat> to nasze życie jest nakierowane na całą wieczność. Życie w Bogu, z Bogiem. Myślę też, że wszyscy, którzy mamy po tamtej stronie swoich bliskich, też czekamy na spotkanie z nimi. A też ufam, że jakoś Polska wydobędzie się z tych różnych zakrętów dziejowych, też zrzuci z siebie to jarzmo takie, które po prostu nas zniszczyło, no bo elity polskie zostały zniszczone i w czasie pierwszej wojny światowej, a szczególnie w czasie drugiej wojny światowej, okres komunizmu też strasznie nas zdeprawował jako społeczeństwo. To, co mówił ksiądz Tischner, że ukształtował się u nas typ człowieka homo sovieticus i te wszystkie jakby, jak to się mówi, pogrobowce, czy no w każdym razie owoce tych lat komunizmu w dalszym ciągu się pojawiają, w dalszym ciągu konsumujemy te zgniłe owoce. I myślę, że potrzebna jest taka praca u podstaw, żeby nowe pokolenie przyszło i może tak bardziej po Bożemu poprowadziło naszą ojczyznę. No a jeżeli nie, jeżeli świat ma się wcześniej skończyć, no to też chwała Panu. Po prostu myślę, że każdy z nas musi robić to, co w jego mocy, żeby już tutaj na ziemi starać się zaprowadzać Królestwo Boże takimi sposobami, na jakie nas stać. To może być właśnie to małe dłuto i młotek i przebijać się przez te mury właśnie tej jakiejś obojętności na sprawy Boże, na wiarę. Tak, myślę, że właśnie to wybijanie się na niepodległość jest rzeczą trudną, mozolną, ale jeżeli każdy z nas będzie cierpliwy, wytrwały i pracowity, to w sumie dokonamy tego. A jeszcze, słuchajcie, przypomniało mi się, bo dzisiaj Mikołaj mi pokazał taki filmik na YouTubie, który mi się też pokazał. YouTube mi go zaproponował. A propos właśnie takiego a propos takiej mozolnej, wspólnotowej pracy w konkretnym celu dobrym.
jak taka grupa, wspólnota Amiszów <clears throat> przenosi dom z jednego miejsca na drugie, wiecie. Oni rozebrali, to taki drewniany dom zbudowany chyba metodą kanadyjską, także drewniane ściany jakoś tam ocieplone. <clears throat> No i ktoś tam kupił ten dom i postanowił go przenieść na swoją działkę, która była tam, nie wiem, 5 minut drogi chyba z jednego miejsca na drugie. I obliczył ten człowiek, że będzie łatwiej, kiedy po prostu grupa ludzi weźmie ten dom, <laughs> wiecie, rozebrał podłogę, ludzie weszli do środka, złapali za te legary tych osób przenoszących, tych Amiszów było 100, 120 czy 140, już teraz nie pamiętam, 100 kilkadziesiąt osób, mężczyzn, ktoś z przodu, który tym wszystkim dyrygował. I nawet jest filmik z drona pokazany, wiecie, jak ten dom <laughs> idzie, skręca. Po prostu ludzie go w środku przenoszą z miejsca na miejsce. Coś niesamowitego. Bardzo mnie poruszyła taka współpraca tych ludzi. Tam było też sporo młodych mężczyzn. Wszyscy tak w takim skupieniu, w ciszy. Tam nie było głupich jakichś dowcipów między nimi. Nie było głupiego takiego, wiecie, chichrania się, tylko wszyscy byli skupieni na tym, żeby jednocześnie, no bo gdyby ktoś nie współpracował, czy jakaś grupa by się tam gdzieś z rogu śmiała, to po prostu ten dom zacząłby się chwiać i mogłoby być jakieś nieszczęście. Gdyby on się jakoś przechylił na jedną stronę i gdzieś tam kogoś przygniótł, nie daj Boże. Oni w wielkim skupieniu naprawdę współpracowali razem i przenieśli ten <laughs> dom z jednego miejsca na drugie. Jeszcze tam była potrzebna jakaś korekta, bo coś tam nie pasowało, musieli coś tam przyciąć w pewnym momencie, także wszyscy cierpliwie czekali na to spiłowanie tam jakiegoś elementu, go trochę skorygowali, przesunęli, słuchajcie, i dom <laughs> z jednego miejsca został w ciągu 20 minut przeniesiony na inną posesję. Także coś niesamowitego. Warto to zobaczyć, żeby zobaczyć też, bo po tej współpracy, po tym zachowaniu tych ludzi, tych mężczyzn, można zobaczyć, jaką oni przeszli wspaniałą formację takiej pracy sumiennej, spokojnej, takiego wychowania Naprawdę po Bożemu. A jeszcze Wam polecę, bo obserwuję taką dziewczynę, która też jest amiszką i ona zajmuje się rewaloryzacją jakichś starych mebli, różnymi tam projektami handmade. Jej kanał się nazywa White Cottage Company i bardzo podoba mi się też jej styl, wychowanie tych swoich synów, tam współpraca w rodzinie z siostrami, tam, no oni tak całymi rodzinami wspólnotowo pięknie współpracują, czy przy jakichś właśnie tego typu sąsiedzkich pomocach, czy przed świętami razem pieką ciastka, <laughs> razem dekorują, mają wspaniałe jakieś tam spotkania. Także naprawdę warto się przypatrzeć ludziom, którzy zachowali jeszcze te takie pierwotne obyczaje wspólnotowe i zobaczyć, jakie piękne owoce też rodzą te wspólnoty, ten sposób wychowania taki zrównoważony, taki właśnie po Bożemu. Bardzo mi się to podoba, polecam Wam, jak macie czas i chęć, zobaczyć jeden film właśnie o przenoszeniu tego domu i ten kanał, ona chyba ma Mary na imię. Tak, z tego kanału White Cottage. No, także tyle na dzisiaj, trochę takim optymistyczniejszym akcentem, myślę, zakończyłam, chociaż myślę, że wszystko jest optymistyczne, nawet to, że po kolei odchodzimy, bo nie odchodzimy w otchłań, tylko odchodzimy w ręce naszego Ojca w niebie. Także tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za wszystkie miłe komentarze, obecność. Dzisiaj chyba 90. odcinek już. Także możecie od jutra zadawać mi jakieś tam pytania, jeżeli macie jakieś pytania do tych końcowych odcinków z serii 100 filmów 100 dni, bo planuję zrobić właśnie jakieś takie Q&A. Także jeżeli macie jakieś pytania, to proszę piszcie w komentarzach, a ja sobie coś tam wybiorę, coś tam odpowiem. I tak. To z Bogiem, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.